Dzisiaj mamy trzydziestego maj dwa tysiące dwudziesty drugi rok, poniedziałek. Niniejszym odczytam ważną dodatkową informację numer trzydzieści osiem skierowaną personalnie do Jarosław Kaczyński, prawnik, chyba z tytułem naukowym, Mateusz Morawiecki, Zbigniew Ziobro, prawnik, Andrzej Duda, też prawnik z tytułem naukowym oraz do wierchuszki całego Ministerstwa Sprawiedliwości i wierchuszki Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Oto jest ta ważna informacja. Tutaj akurat mamy trzech muszkieterów, superprawników. Andrzej Duda, prawnik, tytuł naukowy. Chyba nikt temu nie zaprzecza. Jarosław Kaczyński, superprawnik, tytuł naukowy. Chyba też nikt temu nie zaprzecza. I ostatni z tej trójki muszkieterów prawniczych, superprawników, Zbigniew Ziobro, prawnik, nikt temu nie zaprzecza. Dlatego też uważam, że mając taką super trójkę super muszkieterów prawniczych z tytułami naukowymi z zakresu prawa, oni na pewno prawo znają. Poza tym na pewno prawo muszą znać Ministerstwo Sprawiedliwości i być może Ministerstwo Spraw Zagranicznych, być może też prawo znają dość dobrze. Dlatego drogie osoby fizyczne, tutaj z tymi imionami i nazwiskami, i dwie organizacje, Ministerstwo Sprawiedliwości i Ministerstwo Spraw Zagranicznych w stolicy, to jest właśnie dla Was. Czy y, ostatnia wypowiedź przed Dniem Dziecka, czyli przed pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Mateusza Morawieckiego na jakimś spotkaniu z młodzieżą do kamer telewizyjnych, gdzie Mateusz Morawiecki, chyba wszyscy tutaj z wyżej wymienionych organizacji i osób fizycznych znają Mateusza Morawieckiego, a ci, którzy nie znają, no to nie znają, no. Czasami tak bywa. Czy wiecie o tym i sobie zdajecie z tego sprawę, że zachęcanie poprzez Mateusza Morawieckiego polskich dzieci i nieletnie osoby poniżej osiemnastu lat do wzięcia udziału w międzynarodowej zorganizowanej akcji listownego, uporczywego nękania międzynarodowego niewinnych dzieci norweskich, ich rodziców, dziadków, babcie i dalszą rodzinę, czyli dość dużą liczbę obywateli państwa Norwegia, które by sobie mogło nie życzyć po prostu, aby polskie dzieci wysyłały im jakieś pogróżki, na przykład pogróżki, ponieważ norweskie dzieci mogą tak zinterpretować po prostu same dla siebie, że te listy, które będą otrzymywać od, od dzieci polskich, to będą pogróżki według nich, mimo że dzieci polskie nie miały takich intencji w ogóle i nie znały żadnych kodeksów prawnych i tak dalej, a tym bardziej różnych spraw i zawiłości międzynarodowych, jak się kwalifikuje pewne sytuacje, zdarzenia i działania. Wszystko na to wskazuje, że ta świadoma akcja zapoczątkowana przez Mateusza Morawieckiego to nie jest jakaś jego pomyłka albo coś, co przypadkowo do kamery powiedział. Tylko Mateusz Morawiecki był świadomy tego, co mówi do kamery tuż przed Dniem Dziecka w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i to jeszcze na spotkaniu z młodzieżą polską, gdzie zachęcał do wzięcia udziału niewinnych polskich dzieci i niczemu nieświadomych aby rozpoczęły akcję pisania listów. Ciekawe w jakim języku, może w języku angielskim albo w języku szwedzkim na przykład, do obywateli Norwegii, a szczególnie do tych nieletnich obywateli Norwegii. No nie wiem, i tam coś tam im pisać w tych listach, że dzieci polskie są mniej lub bardziej z czegoś zadowolone i żeby być może dzieci norweskie coś powiedziały komu trzeba i aby strona norweska wyskoczyła z kasy za te jakieś surowce naturalne, które tam są w Norwegii. Więc to jest bardzo nieładne i, i, i bezczelne, takie na żywca wciąganie polskich niewinnych dzieci w międzynarodową brudną grę polityczną lub chociaż jej część, którą wymyślił sobie Mateusz Morawiecki, albo ktoś powiedział o tym i dał pomysł właśnie takiej akcji Mateuszowi Morawieckiemu, a Mateusz Morawiecki tylko odczytał to i przekazał do telewizji wszem i wobec. Dlatego no nie wiem, czy Mateusz Morawiecki jest świadomy tego, ale ma tam swoich pomagierów, doradców, pomocników, jakieś rady naukowe mogą mieć tam różne osobistości, tytuły prawnicze, doktoraty, profesury z prawa, z lewa. Mogą mieć wszystkie kodeksy w jednym palcu albo co najmniej w dwóch palcach, a tym bardziej prywatne prawo międzynarodowe, prawa dziecka, konwencje różne praw dziecka, prawa obywatelskie, prawa dziecka, prawa podstawowe i różne inne uwarunkowania w O N Z-cie. Wszyscy wiemy, co to jest O N Z i prawa dziecka, które są zagwarantowane poprzez różne światowe organizacje, jak O N Z na przykład, że tutaj Mateusz Morawiecki nagle przed Dniem Dziecka chciałby się wysłużyć polskimi dziećmi, aby wciągnąć je w brudną grę polityczną przeciwko obywatelom Norwegii, tym nieletnim i tym już powyżej osiemnastego roku życia.
Bardzo brudna gra. Ale y, drogi Ministerstwo Spraw Zagranicznych i Ministerstwo Sprawiedliwości, superprawnicy Zbigniew Ziobro, Andrzej Duda, Jarosław Kaczyński, tytuły naukowe z zakresu prawa. Czy jest paragraf na to, na takie świadome działanie lub, lub sprawstwo kierownicze w wykonaniu Mateusza Morawieckiego do zachęcania i podżegania nieletnich i niewinnych polskich dzieci, aby wzięły udział w listownym, wiecie, znaczki, listy, koperty, te sprawy, aby polskie dzieci listownie zaczęły nękać uporczywie na arenie międzynarodowej niewinne dzieci norweskie, które być może lub na pewno są też chronione przez prawa dziecka, które na pewno w Norwegii obowiązują, a że norweskie dzieci są obywatelami, więc poprzez y, Rzecznika Praw Dziecka, Rzecznika Praw Obywatelskich w Norwegii i tak dalej. Więc na to jest na pewno paragraf krajowy i paragraf międzynarodowy y, dla Mateusza Morawieckiego za rozpoczęcie takiej akcji. Porażka, po prostu porażka. Dziękuję, do widzenia.